Lakiery mnie uczulają, zmywacze mnie uczulają. Wszystko mnie uczula. Jezu, normalnie nie mogę myśleć. Straszne to jest.
Serdecznie witam na kanale dla pań w eleganckim wieku. I nie tylko. Zaś, jeśli masz ochotę, to tutaj możesz postawić mi kawę. Link znajdziecie w pierwszym komentarzu. Bardzo dziękuję i zapraszam na film.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na kanale Beauty 65+, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko, który powstał dla tych pań, które nie wierzą w makijaże, które nie noszą makijaży. A ja uważam, że każda pani powinna nosić makijaż, jak i biustonosz. Zwłaszcza w eleganckim wieku. Kochani moi, z czym do Was dzisiaj przychodzę? Przychodzę do Was z następnym filmikiem serii makijaż do kapelusza. Oto kapelusz, do którego będę robiła makijaż. I jest to, moi drodzy, kapelusz, który zakupiłam, teraz już nie pamiętam, 2 lub 3 lata temu w Międzyzdrojach. Co mam na twarzy? Już przygotowana twarz jest. Na twarzy mam pielęgnację z próbek. Jest to ten krem z E.T. Z IT. E.T. No IT. I jest to serum, podwójne serum z Clarins. Clarins jest przeze mnie wypróbowaną firmą, bo jak przestałam często jeździć do Polski i skończył mi się, w związku z tym skończyła mi się pielęgnacja z Oceanic, to sobie wypróbowywałam. Jest to apteczna firma i ona, koleżanka mi dała. No, przyjaciółka mówi, że wiesz, mówi, to są bardzo dobre kosmetyki. I faktycznie kremy wszystkie używałam. No później wiecie, jak się potoczyło w Polsce i tak dalej. Nie, w każdym razie próbowałam później inne, bardzo długo L'Oreal, ale te Clarins? No nie. Te z tej firmy kosmetyki naprawdę były dobre, w przeciwieństwie do aptecznego Vichy, do którego już w życiu nie sięgnę, bo to nic nie robi, nic nie robi. Na twarzy mam poza pielęgnacją dzisiaj mam ten tyr, tyr. I kochani, co ja tam jeszcze pudru nie mam? Brwi mam zrobione, musiałam wyrzucić już, bo mi zapaskudził brwi ze Stars from the Stars.
Nie miałam jeszcze kredki do brwi, która by tak krótko była dobra. Naprawdę. O, tam jest napisane, że on ma w sobie drobinki też i jak się to nałoży, to później się hamuje. To tak jak wiecie, te pierwsze drobinki się położą i później to się kulbaczek, to moja babcia powiedziała, i hamuje. I musiałam zetrzeć tą brew i wzięłam mam go tu tak, to jest Manhattanu, Blade Pro, Blade Pro, Blade Pro, ja go często używam przecież. Blade Pro z Revolution, z Revolution. Pogubiły mu się skówki, ale jest bardzo dobry, już dawno go kupiłam w Globusie, ale to jeszcze jak mieszkałam na tamtym mieszkaniu. Okej. A zatem tak to wygląda. Pod oczami mam oczywiście jedyny, niezastąpiony, gdzie ty jesteś, no niezastąpiony. Teraz kurczę, z Eveline. Ten pod oczka jest świetny, powiem wam. O, wyschł był trochę, ale ja ogólnie jestem zmęczona. Moja cera jest zmęczona, bo mam straszliwe problemy ze snem. Ze snem i pani psychiatra po prostu podwiększyła mi dawkę antydepresantów, które biorę 2 godziny przed snem, ale nie wiem, czy to psychika, czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia, że po prostu dalej nie mogłam zasnąć. O 3 poszłam spać, o 9 już byłam wyspana, właściwie o 8, a godzinę poleżałam i jestem permanentnie, wiecznie, moi drodzy, zmęczona. Na powiekach nie mam bazy, ale mam puder od Maksyneczki pod oczy. Oczywiście tu mam Carrarę i mój biały korektor. No i wzięłam sobie 3 palety, An Knook, ona się nazywa Very Perry i to jest, co to jest? Boże, ja zawsze mylę, wiecie? Mylę te nazwy. Danessa, dok. Danessa to same świecidełka. No, więc, kochani, przykleję plajsterki i już do Was przychodzę. Tu mi starczy w sumie tylko błyski wezmę z innej palety, bo widzę, że dawno nią nie robiłam, że mam kolory, które bym chciała i będę je właśnie używać. Teraz biorę, to jest pędzel z Bailey, lat ma wiele, jest z kozim ogonem, z włosiem i jest naprawdę rewelacyjny, moi drodzy. Ja już powystawiałam moje Pędzle do łazienki. Tam jest dużo miejsca. Nie? Na tej półce jednej. Znaczy półka to jest tak, jak kiedyś było modne, nie? Że taki schodek jakby, nie? Bo to się wbudowywało spłuczkę tam i tak dalej. I taka długa półka na kosmetyki. Dla mnie ona i tak jest za krótka. <laughs> Nie potrafię trzymać po prostu, powiem Wam, porządku na tego typu półkach. Nie? Owszem, sprzątam, bo wiadomo, nie? I ustawiam, obcieram każdą z kurzu, tam buteleczkę, która jest i tak dalej. Ale kuchnia, felek, moi mili, no powiem Wam, że niestety biorę krem, biorę coś, znowu wygląda tak, jak wyglądało, więc przestałam z sobą walczyć i koniec pieśni, do widzenia, ślepa gienia. No i tyle. Nic na siłę, nic na siłę, moi kochani, bo tak, to jest moje hasło życiowe. Nic na siłę. Ok, jeszcze trochę podbijemy sobie tu. Teraz nie pamiętam, czy ona się kruszy. Kruszy, tak. Czy ona się osypuje, ta paleta? Dawno ją nie robiłam. Jest świetna. Jak każda paleta, moi drodzy, którą zaprojektował. Bo jeszcze, nie, raz się chyba spotkałam, tak, z tym włoskim, Giacomo. Giacomo coś tam, że naprawdę takie dziadowskie zrobił te, że coś strasznego, nie? Teraz biorę tego szarego na taki puchaty pędzelek i tym szarym tutaj stonuję to niebieskie. I robimy odcinkę tym płaskim z Sigmy. I biorę tego srebrnego z Danessy tu na dole i sobie go, kochani, kładę na bez kleju na to, co odcięłam, na to białe. Ok. W miarę, żeby było porówno i tak dalej. No niestety, kochani, nieszczęście się stało. Powiem wam, że zrobiłam sobie jakiś tydzień temu paznokcie. Ja używam tych, no, tych z Naklejek z UV, czyli ultrafioletowych, które twardnieją pod lampą. Używam ich, moi drodzy, sporo czasu już. Był okres, kiedy ich nie używałam, bo miałam uczulenia straszne. Doprowadziłam do porządku, pazury, uczulenie i teraz biorę ten tak, z poświatą taką, no takie to jest, widzicie, o, patrzcie. Nie? Tak sobie spróbowałam, mówię, a. To oczywiście miałby to być skromny makijaż, no ale to, co zrobić? U mnie to ze skromnością ciężko w makijażach, nie? No. W każdym razie, jak se założyłam, zaczęło mnie potwornie, znowu wylazło to uczulenie. A że żrem kortizon, no? Chciałam zobaczyć, jak to wygląda z tej, jak z tej. Więc powiem wam, i miałam maść z kortizonem, szybko to wyleczyłam i tak dalej. Ale już miałam taką reakcję jakieś może 3-4 przedtem, jak zmieniałam te paznokcie. I co jeszcze się zrobiło z nimi? Że one się na bokach tak dobrze nie poprzyklejały i co za włosy, to wyrywałam sobie nimi włosy. Ale to już później, jak one ten... Pierwszy raz coś takiego z nim miałam. No i kochani, teraz potrzebuję o taką kuleczkę. Biorę ten, potrzebuję ten niebieski i zrobimy sobie tutaj tak, o. O, tak? Myślę, że inny. Ten, ono tu. No i niestety naukowo stwierdziłam, że mój organizm się zbuntował i to jest ta alergia. Ja tą firmę poznałam z tego, że właśnie miałam alergię i na to, i na te z lamp, i na, jak robiłam sobie sama paznokcie, nie? Zaczęło się, aż któregoś pięknego dnia, właśnie w Międzyzdrojach, to chyba jednak było 3 lata temu, albo nie no, myśmy byli 2 razy, bo nie pamiętam. Kupiłam sobie w Rossmannie, moi drodzy, lakiery, zmywacze. Przyszłam zrobić do hotelu, pazury zaczęłam robić. Aha, bo miałam wtedy, tak, przeszłam na lakiery, jak mi zaczęły się tak paskudnie robić, nie? <clears throat> Przepraszam bardzo, nie wiem, co jest z tym moim gardłem. I jak mnie dorwało uczulenie, Jezusie.
Normalnie zmywałam szybciej, jak myślałam o tym, żeby zmyć. To rozprowadzę tylko. Jeny, ale to był ten. I od tego czasu się okazało, że ja nawet takich nie mogę, że muszę mieć, to muszę mieć po prostu, nie wiem, jakieś inne. No i naklejanki, no i pokazały się właśnie te z Maniko. I pokazały się <clears throat> one, moi drodzy, jako naklejki. Naklejki takie robione z, moi drodzy, z, jak to się nazywa, z lakieru, nie? Ale naklejane i one się, jeszcze był na to taki lakier albo przezroczysty, albo, moi kochani, no, <clears throat> coś strasznego. O co tu chodzi? Można go było je pomalować właśnie tym lakierem. Malowałam je, jeszcze był taki drugi, który się pscył, wszystko cacy, no i wyszły właśnie te z żelu, tak, z UV żelu. I moi kochani, a ten będzie dobry chyba, co? No, go tutaj biorę w Annie. O, i tu sobie trochę rozjaśnię, bo to jest taki shima, nie? Shima, no jak to się nazywa? Satyna, o, satyna się nazywa. I kochani, drodzy moi, zaczęłam je naklejać. Jezu, jaka radość, bo się trzymało to wszystko. No po prostu rewelka, no zadowolona. I zaczęło mnie od któregoś jakiegoś czasu znowu, moi drodzy, uczulać. I mówię, co teraz zrobić? Lakier normalny mnie uczula. Te żelowe mnie uczulają. No i będę chodziła z niepomalowanymi paznokciami, no na to wygląda. Ale jest, bo aha, to Maniko, której kupowałam, w pewnym momencie zlikwidowało totalnie te naklejki i były tylko żelowe. Ale jak spróbowałam, mówię, okej, no i parę ładnych lat kleiłam, nie? No i teraz właśnie. I mnie się zgłosiło, <clears throat> co chwilę mi się reklama pokazywała. Co chwilę reklama, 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 naklejek, naklejek, ja mówię, ja nie potrzebuję. Teraz biorę jeszcze raz tego i sobie w tym tak, tym sobie tak zrobię, o.
No i tak wiecie, spojrzałam, bo takie fajne wzory są i ten, nie? I jakby robione. No i to były też naklejki robione z normalnego lakieru do paznokci. I kupiłam sobie i tańsze przede wszystkim, nie? Za 4,50, jedna drugą przecenioną. Mówię, zobaczę, sprawdzimy. No i w chwili obecnej mam je tutaj na tych paznokciach. Ten jeszcze mi został z tamtego, bo tamty pozrywałam, ten się trzyma, więc zostawiłam go. I jestem sama ciekawa, moi drodzy, jak długo to wytrzyma. Bo jest napisane, że do 2 tygodni. Będę normalnie wszystko robić i tak dalej. Tak jak w tamtych mogłam wszystko robić i kochani, zobaczymy, jak to będzie wszystko się przedstawiało, bo nie ma uczulenia, świetnie się czuje na paznokciach. No i można sobie wzory przykleić, tak jakby się było gdzieś, kochani, u <clears throat> manikiurzystki, czy tam w studio, jak to tam się nazywa. W każdym razie, mówię, na starość, bo co chwilę mi coś, człowiekowi co chwilę coś, wiecznie coś przychodzi. No. I tym razem, żeby mnie się nie osypało zbyt dużo, położyłam sobie, przykleiłam sobie zamiast plajsterka taki padzik. I kochani, biorę czarny, taki płaski, nie? Jak będziecie mieli, to też jest, a to jest Bailey, nie jest no name, is Bailey, no. I sobie, moi drodzy, tutaj robię czarną kreskę.
Whisper, my heart is thrilling. Is this a love?
Tu ją rozblendowywuję, tu najeżdżam na ten, ale to ma się świecić, to ma być rozblendowane. I oczywiście tutaj, o, się ciecie. To jest ta z tych, które są takie mocne. Się wyrywa i zdejmuje, to pół skóry się wyrywa. No w każdym razie jestem bardzo ciekawa, jak tam, a napiszcie mi, są w Polsce też takie właśnie firmy, które produkują do naklejania te padziki? Jestem ciekawa, czy w Polsce też takie można dostać. No tak z ciekawości, nie? Bo z tego, co tutaj widzę, Maniko jest niemiecką firmą i ta właśnie kolor coś tam, gdzie kupiłam, też jest niemiecką firmą, wiecie?
Tu na dół od razu sobie pojadę. Także jestem bardzo ciekawa, jak ta sprawa wygląda właśnie w Polsce. Czy można też kupić, czy nie można kupić. I kochani, ten taki, najpierw troszeczkę tym czarnym rozprowadzę tu. O. I wezmę tego granatowego znowu i go tutaj wblendujemy powiekę. O. Trochę jeszcze czarnego i granatowego. O, oj, trochę przegięłam. To muszę i tu przegiąć, nie? Coś mi dzisiaj nie idzie ta robota. Powiem wam, coś jest nie tak. Miałam zamiar iść po farbę do włosów, ale tak nie pójdę, co? Chyba, nie wiem.
Ok? Ogryzek jest silnie potrzebny.
Znalazł się ogryzek, ale żelek. I sobie oczywiście między.
Breezes floating above me, holding me closer.
No i tak sobie myślę, że to
Są rzęsy tylko.
resztę twarzy zrobić, fryzurę, kapelusz i się widzimy, bo ja to już więcej no nic nie zrobię z cieniami przy tych oczach, to tego możecie być pewni. Chyba że jakbym zrobiła, to wam zawsze powiem, nie? Okej, kochani, witam ponownie z pełną twarzą umakijażowaną. No i założymy sobie teraz razem kapelusz. A więc i oto mój makijaż do kapelusza.
You mess up all the bone, but not a lot of hold on you. You got a knack for snatching purple hearts. You gotta love that too. When anyone around would.
Co ja mam mówić? Ja dzisiaj nie wiem, co mam mówić, wiecie? Jestem jakaś taka do tyłu strasznie. Nie wiem z jakiego powodu. Znowu sny potworne. O Boże, moje sny to jest horror. Kochani moi, mam nadzieję, że Wam się ten makijaż podoba do tego kapelusza. To jest taki maritimy ten kapelusz. To są takie czarne z granatem. Szczerze mówiąc, chciałam ten makijaż zrobić delikatniejszy, ale Wiecie, chcieć, a zrobić u mnie delikatniejszy makijaż, to jest naprawdę duże wyzwanie. Bo jeszcze tu, bo jeszcze tu, bo jeszcze tam, bo oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, jakie miałam cienie widzieliście. Pomadek użyłam dwóch. Tej winylowej z Maybelline i ta jest z Kiko. Tak, tak, ta taka pstrząca się. Tych dwóch używam, moi mili. Tusz do rzęs, ten ostatni jest naprawdę rewelacyjny. Jest świetny, się wyrobił jak najbardziej. Tusz do rzęs, co my tam mamy? Aha, podkład wiecie jaki? Tak, oczywiście. Puder Maxineczka pod oczy, na całą twarz, a pod oczy nic. Pod oczy był ten oto był ten oto korektor. Co, tylko się przyglądam na stół, bo zostawiłam sobie w końcu wszystko, żeby nie histeryzować później. Brązy, róże. No tak ostatnio jestem na ten, brązy, róże. Co, złotości niewiele, bo tu już na oczach jest tyle, także tylko maznęłam, pomadki Wam mówiłam. No, mówiłam, puder mówiłam. To chyba już wszystko teraz wymieniłam, tak sobie myślę. Piszcie pod filmikiem, czy poszłam w tym makijażu czy pojechałam w tym makijażu do Rossmanna, czy nie pojechałam. Ok? Zobaczymy, która z Was zgadnie, pojechała, czy nie pojechała. Kochani moi, serdecznie dziękuję Wam za wszystko, za to, że jesteście, że przychodzicie, za kciukasy, za podawanie mnie dalej. Nowych witam z całego serca tutaj z prośbą, zanim zasubskrybujesz, bądź pewny, że chcesz zasubskrybować ten kanał. Wtedy nie ma takich rozczarowań, a ty nie masz załadowanego subskrypcji nie wiadomo ile na tym swoim koncie. Kochani, dzięki Wam, dzięki tym makijażom, dzięki rozmowom, czuję się lżejsza, czuję się no lżejsza, jakoś tak te, co na mnie ciąży, bo ciąży strasznie. Tak jak pisałam do Luny, że mnie są dwie, na zewnątrz uśmiechnięta i tak dalej, a w środku po prostu rozrywa. Także tak to u mnie wygląda i to się pewnie nie za bardzo zmieni, nie? No, mi się ostatnio uświadomiła mi pani psychiatra jeszcze raz, że ja jestem w ciągłej traumie, że to dopiero 8 miesięcy i że Nie mam się sobie dziwić, że i tak uważa, że ja to wszystko biorę na te całe nieszczęście, moją śmierć mojej córki. Biorę to, jak to się mówi, szturmem, o. I daję sobie z tym radę, no bo daję sobie z tym radę, no ale oczywiście bez farmakologicznych środków w życiu bym sobie rady nie dała. Kochani moi, z całego serca Wam dziękuję i od siebie za to, że jesteście dla mnie tacy kochani, życzę zdrowia, zdrowia i zdrowia. I jeszcze raz zdrowia i jeszcze raz zdrowia. I kochani, co? Widzimy się już całkiem niedługo w następnym filmiku. Przybywajcie licznie. Pa, pa!
Dziękuję bardzo i do następnego filmu.